Gorącej kawy zbożowej. I mimo zakazów, żeby nie pomagać uciekinierom, wyszła i podała nam tą gorącą kawę. Odczułam wtedy, że to miasto jest mi bliskie. Później na marginesie zresztą książki, którą pisałam, Postoje pamięci, napisałam wiersz Biłgoraju, Paj do kraju, i może go przypomnę. Biłgoraju, paj do kraju, leśna ziemio stokorodna, wąska tanwio w śniętym sanie, sanno, płozo, kośna łąko, iły, muły, piachy, lesy, miedza, łubin, bosa grobla, sito sosny rozstrzelanej, bezimiennych imion pełne. Stójcie przy mnie, bądźcie ze mną, nie odprawcie w świat mnie samej, na błądzenie nadaremne, w borykanie pylne, rdzawe, moje lite krajobrazy, moje chude talizmany. Teraz przejdę.